Zmiany, które musieliśmy rozpocząć już teraz, bo wyzwania w planistyce są gigantyczne, bo czekamy na wytyczne do masterplanu na Wesołą, bo jest kwestia planu ogólnego, do którego spłynęło dwadzieścia tysięcy uwag. Plany nie czekają, przestrzeń się zabudowuje. Nie chciałem, żeby takie sytuacje jak Galicyjska czy Truszkowskiego, gdzie tutaj też uruchomimy w plan na kolejnej sesji przystąpienie do planu, nie chciałem, żeby czekały, w związku z tym, ponieważ udało się tutaj porozumieć, no to Janusz Sepioł obejmuje funkcję głównego architekta miasta. Rola głównego architekta będzie na pewno w urzędzie wzmocniona. O szczegółach opowiem Państwu, jak już będziemy mieć tą strukturę kompletną. Na pewno rola głównego architekta przy zintegrowanych planach inwestycyjnych będzie gigantyczna.
W tej chwili oczywiście zadania organizacyjne. Muszę stworzyć zespół, muszę pozyskać, pozyskać ludzi, ale ważne jest, jakie, jakie konkursy skupiające uwagę opinii publicznej odbędą się w ciągu przyszłego roku. Ja mam swoje y, pomysły w tym zakresie. Może nie powiem o wszystkich, ale niektórych. Bardzo chciałbym zaatakować temat Białe Morza. Bardzo chciałbym, żeby powstała w Krakowie dyskusja o arboretum, ogrodzie botanicznym albo arboretum. Albo rozbudujemy ten ogród botaniczny, albo stworzymy nowy. Mam pomysł na arboretum w Krakowie, czyli botaniczny las miejski. Te tematy, które dotyczą przestrzeni publicznych i, i drzew, na pewno będą na czele listy. Wszystko, co zrobimy w Krakowie, będzie wzorem dla Polski. Ja się o tym przekonałem, choćby pracując w Rzeszowie, jak strasznie jest Kraków obserwowany. Jak pracowałem w Senacie, to zrozumiałem, jak Kraków jest przedmiotem zazdrości i nienawiści. Co zrobimy w Krakowie, będzie wielkie.
W tej chwili miasto jest posegmentowane. Różne jednostki, które zajmują się przestrzenią, architekturą, myślą dosyć separatywnie. Idzie o to, żeby uruchamiać takie duże wizje rozwojowe, żeby nadawać temu dynamikę i integrować różne środowiska architektów, inwestorów, środowiska miejskie na rzecz realizacji tychże inwestycji. No, w trakcie konferencji padło chociażby i Wesoła, i metro. Dużej skali projekty to jest odpowiedzialność architekta miasta, żeby je generować, motywy, prowadzić i motywować osoby do udziału w realizacji tych projektów.